Witamy Was bardzo serdecznie na naszym kanale Neapol w garnku. Mój mąż zadzwonił, powiedział, że nie chce mu się jeść, nie ma apetytu, ale coś takiego by zjadł, no takiego szybkiego. No i dzisiaj przygotujemy bardzo prosty, szybki i tani przepis na letnie, upalne dni. Przygotuję mu caponatę po napoletańsku. Jak to się robi? Zaraz Wam wytłumaczę. Freselle to są krążki suchego chleba, które przed jedzeniem muszą być namoczone. Żeglarze moczyli te krążki chleba bezpośrednio w wodzie w morzu i później na to rozgniatali pomidory, dokładali tuńczyka i to, co mieli pod ręką. My zrobimy taką wersję naszą domową, ale naprawdę można położyć na tą fresellę to, co komu się podoba, to, co komu smakuje. Czyli może być tylko podstawą y, pomidory, y, tuńczyk, sałata, mogą być też alla caprese, czyli mozzarella na to, a my wykonamy z tych składników, y, które nam smakują osobiście. Zapraszamy. Do naszego przepisu będą potrzebne następujące składniki. Fresella, świeże pomidorki koktajlowe, tuńczyk, czosnek, filety z sardeli, kukurydza z puszki, oliwki czarne, oliwki białe, bazylia, olej, sól i sałata. Caponatę freselle można przygotować na różne sposoby. Na przykład pomidorki można najpierw pokroić w malutkie kawałeczki i posolić, dodać oleju, czosnek i odstawiamy pomidory tak doprawione na parę godzin. I później jak woda z tych pomidorów wysączy się, tą wodą moczymy naszą fresellę. Ale gdy mamy mało czasu i chcemy przygotować tą potrawę, to po prostu fresellę moczymy w misce z wodą. Pomidory solimy, dodajemy olej, dodajemy czosnek, dodajemy bazylię, Mieszamy. Tak przygotowane pomidory odstawiamy, aż trochę puszczą soku. Bierzemy naszą fresellę. Ja przygotowałam taką dużą jedną i ją moczymy w wodzie. Po około dwóch minutach wyjmujemy naszą fresellę z wody. Widzimy, że się już trochę nawilżyła. Wykładamy na talerz i teraz przyrządzamy. Wyłożymy trochę sałaty. Następnie wykładamy nasze pomidory. Dodajemy kukurydzę. Dodajemy oliwki. Teraz układamy nasz tuńczyk. Solimy. Dodajemy oleju. Jeszcze trochę pomidory, które wymieszałam z resztką kukurydzy. Filety te są bardzo słone, dlatego też dodają dużo smaku do naszej caponaty. Dodajemy jeszcze pomidory i ozdabiamy listkami bazylii. Na koniec jeszcze solimy. Jeszcze trochę oleju. A oto nasza caponata po napoletańsku. Jest szybka, a przede wszystkim przepyszna. Smacznego! Adesso assaggiamo.
Sì, faceva troppo caldo. Come dice Wanda, goronzo. Non ce la faccio a mangiare questa pasta calda. Questo è bello fresco. Vediamo mia moglie come si è organizzata. Anche gli uccellini ne godono. Buon appetito. Mm. Brava Dana. Buon appetito. Smash nego? Non so se si dice così, io mangio. Forza Napoli!